Dzień dobry, witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku Barana. W dniu dzisiejszym czytanie miesięczne, czytanie miłosne dla singli i nie tylko. Zobaczymy, co karty powiedzą. Czytanie pod tytułem Strzała Amora czy Zmora. Dobra. Czego pragniesz w miłości? Czego się nauczysz? Co cię powstrzymuje? Twoje serce, twój umysł i twój duch. Mam nadzieję, że wszystko będzie w miarę dobrze widać. Dobrze. Czego pragniesz miłości? Ósemka buław. Dla mnie pragniesz, drogi baranku, ochrony. Pragniesz tego, by szybkie działanie było, by miłość była nie tyle co szybka, ale żeby szybko do niej doszło. Czekasz na jakąś nową wiadomość, która odmieni twoje życie. Pragniesz czegoś, tak czuję, co jest wokół ciebie, co jest tak jakby na wyciągnięcie ręki i sobie zdajesz z tego sprawę. Dopytamy, dlaczego jest ta ósemka buław. Talia dopowiadająca.
I ósemka buław. Bo Hierofant. Papież, papież, papież. Pragniesz w miłości, pragniesz jej szybko, ale pragniesz, żeby ta miłość była podstawą, była na podstawie idei, tak? Żeby ta miłość była mądra, była stateczna i przede wszystkim, żeby w całym tym pragnieniu tej szybkości, pozyskania tej wiadomości od osoby, którą kochasz, żeby to nie było na żarty, żeby to nie było czymś, co ma być przez chwilę. Dobrze. Czego musisz się nauczyć, żeby ta miłość przyszła? Trójka monet. No musisz się nauczyć, baranku, kooperacji. Musisz nauczyć się przede wszystkim współpracy i słuchania. Przede wszystkim pracy. Musisz włożyć w pracę w to, żeby nie tylko było twoje ja, żeby nie tylko było szybko i po twojemu. Musisz nauczyć się planować i przede wszystkim podejść do miłości tak jak do projektu, tak jak do koncepcji. Bo to nie tylko uczucia, ale również jest to tworzenie gospodarstwa domowego, tworzenie wspólnych celów, tworzenie wspólnych planów, tak? Dobrze. Co cię powstrzymuje? Diabeł. Dla mnie powstrzymuje cię, może cię powstrzymywać jakieś uzależnienie. Jakieś uzależnienie, coś, co jest blokujące i po prostu karta diabła dla mnie jest kartą silnie związaną z uzależnieniami. Jak za każdym razem ją widzę, to mam myśl, że jest problem z uzależnieniem, z toksyczną osobą, z czymś, z czego nie potrafi się człowiek uwolnić. Może jest to tak, że osoba, która jest po przejściach, jest trudna, bądź jest jakiegoś typu zniewoleniem dla was, blokuje was. I to was powstrzymuje. Dopytamy o tego diabła.
No. A diabeł jest powstrzymywanych. Król monet. I co my tu mamy jeszcze? Pazia, czwórka buław, piątka mieczy, jest jeszcze diabeł, 3 monety i 7. To jest tak, że to, co was powstrzymuje, to jest przede wszystkim, ja to widzę w ten sposób, że wy się boicie jakiejś porażki finansowej, nie podejmujecie działania i nie idziecie do przodu i możliwe, że boicie się, ponieważ może wasza sytuacja finansowa nie jest odpowiednia, albo macie jakiś problem z osobą zadłużoną, która was blokuje, albo boicie się, że nie wejdziecie w nowy związek, bo jest jakiś problem spadkowy na przykład, bo boicie się, że te długi by mogły przejść na kogoś. Jesteście zblokowane dlatego, że nie potraficie jednoznacznie oderwać się tutaj od tej osoby, bo ja to czuję, że to jest już osoba, tak, która przedstawia właśnie tego diabła. Dobrze. Jakie jest twoje serce? Czy ono jest gotowe na miłość? Kapłanka. Twoje serce marzy o czymś tajemniczym, romantycznym, o jakimś romansie, tak? Pomimo tego, że pragnienia gdzieś są tego związku dojrzałego, to jednak on musi mieć te zabarwienie mocno, bym powiedział, mityczne, tajemnicze, romansu. No tak mniej więcej jakbyście chcieli przeżyć miłość w rodzaju wichrowych wzgórz, ale z innym zakończeniem. Nie wiem, czy oglądaliście film, pewnie większość z Was tak. A jaka jest potrzeba Waszego serca? Potrzeba Waszego serca to jest przede wszystkim podjęcie decyzji. Decyzji sprawiedliwej, bo to jest dwójka mieczy, ale ta decyzja nie może być za długa. Dla mnie To jest decyzja odnośnie waszych zblokowanych emocji. Wy nie wiecie, jak wy to macie ugryźć, tak? Jesteście w jakiejś takiej, bym powiedział, sytuacji mocno, mocno, mocno patowej. A dlaczego jesteście w sytuacji mocno, mocno patowej? To sobie dopowiemy. Karty mi się pomieszały, ale już jest ok. Jesteście w sytuacji mocno patowej, bo dziewiątka buław, bo wy jesteście zmęczeni. Wy jesteście zmęczeni już tą sytuacją. Może jesteście zmęczeni samotnością, może jesteście zmęczeni tym, że nie potraficie znaleźć tej miłości, tak? Bo teraz mówimy o singlach. As, dziesiątka i dwójka. No tak, no nie potraficie znaleźć. Jesteście gotowi emocjonalnie, chcecie iść na całość, zabrać całą pulę, nieważne co. Jesteście gotowi, żeby się przede wszystkim z kimś dzielić emocjami, żeby znaleźć kogoś, ale wy jesteście dalej zmęczeni, jesteście zblokowani, bo nie potraficie, bo macie tego diabła, tak? A jakie jest pragnienie waszej duszy? Wasze, no właśnie, pragnienie waszej duszy jest wyjście z energii dziewiątki buław. No ja już tu nie będę dopowiadać, bo to jest jasne, że waszym pragnieniem duszy jest po prostu już odejście od tej sytuacji i znalezienie. Jeżeli chodzi o osoby, które są już w związku, tak, to można zinterpretować ten rozkład następująco. Pragniecie w miłości przede wszystkim już ustatkowania, czyli żeby jakiś ciężki czas się skończył. Musicie się właśnie nauczyć tej pracy w grupie, czyli razem z partnerem budować te swoje dobro. Jeżeli co was powstrzymuje, to tak jak mówię, tu może was powstrzymywać jakaś sprawa spadkowa, bądź partner, partnerka, ktoś z rodziny, kto ma jakieś uzależnienie. Może być to uzależnienie właśnie od hazardu, może być to uzależnienie od alkoholu, dlatego tych pieniędzy jest mniej. I wy sobie zdajecie z tego sprawę i ta osoba może wam wchodzić w życie i wy się boicie, że to wpłynie na was. No, czego pragniecie wasze serce? Powrócenie do tej tajemniczego romansu. Niech kurczę, niech mnie ta moja żona, partnerka, no, porwie. Niech mnie ten mąż zabierze na romantyczną kolację, niech będzie tajemniczo, niech będzie pięknie. No i oczywiście, jeżeli chodzi o potrzeby serca, to tutaj zblokowane emocje, tak? Wy się nie blokujcie, wy po prostu rozmawiajcie. Jesteście zmęczeni sytuacją, ale powinniście po prostu rozmawiać.
I taką jeszcze raz, ale we dwójkę spojrzeć na tą perspektywę. No i jeżeli chodzi tutaj już o energię końcową, no to ona jest bez zmian. Wy nie chcecie już być zmęczeni. Wy chcecie już iść naprzód. Dziękuję i życzę powodzenia w miesiącu lutym odnośnie spraw miłosnych. Strzała Amora czy Zmora? No już musicie sami sobie odpowiedzieć na to pytanie i pamiętajcie, na luzie.